Siemano, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie na streamku. Arab Gaming, proszę państwa. Witam bardzo serdecznie. Nie, no nie. No nie mogę z tym fotelem! To się zraniłem, co to? Co to był za donate, jak mnie człowieku się skorbiłem, halo? Ile? Dobra widzowie, kończę live'a, dziękuję, dniówka zrobiona, siema. Coś sobie tutaj pogramy i ja bym sobie zagrał... Czekaj, co ja mogę wbić po pierwsze? Dobra, bym zagrał Imo Hot Zone'a. Naucz się salta? No, w sumie nauczenie się salta byłoby fajną sprawą, ale <laughs> nie planuję się uczyć salta akurat. Myślę, że nie jest mi to potrzebne do życia.
Sorry, że żyję. 1 złoty.
Aha, czemu taki nieładne niki masz?
Dostałem 6 z przedsiębiorczości, bo powiedziałem, że mam kod panda w sklepie.
Sigma, przedsiębiorczość ja lubiłem.
Sigma?
Ej, z przedsiębiorczości ja miałem autentycznie 5,5 średnią.
Boss Leon, 1 złoty.
Był jeden z najlepszych przedmiotów.
Pierwszy.
Miesiące wspierania, widzowie. 5,8 staty Herbertusa, widzowie. Śmierdzi, śmierdzi, śmierdzi coś ten Herbertus. Coś tam śmierdzi mi się wydaje, ale no dobra. Jutro meczyk El Clasico, człowieku, Robercik jedzie do domu. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Wini, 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 Wini. 5-2 ostatnio co zrobił Real, to ja nie mam pytań, nie? Ale widziałem meczyk Barcelona-Bayern. Barcelona też ładnie pocisnęła. No ale nie zmienia to faktu, że jutro Barcelona na łeb dostaje od wielkiego Realu i tyle mam do powiedzenia. Pozdrawiam. Jaki wynik przewidujesz w El Clasico? 3-1 albo 3-2 dla Realu. Możemy spróbować z tym skoczkiem. Weź se Jesse. No jak nie jesteś skoczkiem, jak ty u mnie w klanie byłeś z 8 razy, geniuszu. <laughs> Co ty mówisz, że nie jesteś skoczkiem?
Etter forrige pulje.
Jesteś, chłopie, zawodowy skoczek. Ty, chłopie, no nie wiem, skoki narciarskie musisz jechać, to byś, chłopie, nie cię wywalamy, tylko sam wychodzisz. Ty jesteś, chłopie, odklejony. Przecież ty masz, człowieku, 77 tysięcy. To jeszcze nie wywalaliśmy ludzi 77k.
Sigma złoty.
Ma jakąś dwubiegunowość.
Kocham cię.
Na milion subów dawaj salto, dobra, do miliona subów się nauczę zrobić salto, stary, na luzie. Jeszcze nam tyle brakuje, że mam dużo czasu. Dlaczego App Store nie stracił współpracy, jak zlikowali nowe skiny? Bo App Store jest tutaj, a Supercell jest tu, wiesz? I nie mogą stracić współpracy, jak oni są level wyżej, to jest ten problem. App Store może robić, jak już masz, człowieku, taką pozycję jak App Store, <laughs> to masz inny gdzieś i oni są odklejeni po prostu. I w momencie jak Supercell im wysła wszystkie rzeczy do akceptu, to to debile to wyświetlają. No ale cóż.
Lubisz krem Nivea?
Czy lubię krem Nivea? Lubię, żebym lubił, to nie wiem, musiałbym go <laughs> spróbować czy coś, czy go lubię. No krem jak krem.
Tup, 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 tup. Siema, co jesz?
Krem Nivea.
U, dasz gryza? No dobra, ale małego.
Dobra, pięknie, żeśmy go zgasili tutaj. Zgasiliśmy go, człowieku. Nara. No nie, no jestem ślepy. Jak ja mogłem nie trafić, człowieku, ziomala, co stał zaraz obok na tej Bibi? Przecież jakbym go trafił, to bym się poodbijał, bym wszystkich trzech tu znokautował.
Wow, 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 dajcie piłkę, dajcie piłkę, dajcie piłkę, dajcie piłkę, dajcie piłkę, go, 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 go! Dobra, to było dobre, to było dobre. To było dobre, widzowie. Nie no, ten funk ma potencjał tu. Ten funk ma potencjał. Bałwanek jakby nie zrobił 2-8, też by miał <laughs> potencjał. Ja nie wiem, co on tu zrobił. Jak mogłeś, stary, 2-8 tu walnąć? To już trzeba mieć talent do takich rzeczy, żeby 2-8 tutaj walnąć, wariacie. Piłka na mida. O, to było dobre. Nie wiem, kto to zrobił, co ja zrobiłem! Nie było tego, to nie ja. Ty człowieku, nie mam życia, dawaj ich. Nie. 17? No to zaraz po Brawl Talku, Brawl Talk jest o 17, to nie wiem, 17:10, 17:15, nowy odcinek u mnie na kanale, omawiający całego Brawl Talka, widzowie. Ja zaginam jutro czasoprzestrzeń, po prostu w 2 sekundy oglądam, Olo Pomidoro montuje w 3 i robimy miniaturkę w 2, jest człowieku nowy odcinek od razu, jak się Brawl Talk kończy. Jak wjedziesz ultami kieła, to spam ultami. Nie, no naprawdę? Ja myślałem, że wtedy mam stać w miejscu. Nie no, co za śmieciara. Nie no, nie trafiłem w Shelly, nie, nie, nie. Dobra, to się wytnie. Nie, no nie, to się wytnie, to nie przeze mnie, to nie przeze mnie, panowie, sorry. Bałwanek, co za bot z ciebie, co ty żeś zrobił? Tragedia, nie? Jak on by ją pokonał, to by nie było bramki. Panda Gaming, Panda Gaming, widzowie, Panda Gaming. W ogóle ostatnio widza spotkałem, wam nie mówiłem. To było w środę chyba? W środę spotkałem widza, idę na tramwaj, widzę, że jedzie hulajnogą i patrz, jest chodnik, ja idę i widz jedzie tak, hulajnogą, nie?
Wykrzyknik znak zapytania. 10 złotych.
Ja se idę dalej, zaraz on się wrócił i mówi, czy jestem panda i czy może fotę.
To chodź na x21v1 kod ten sam XGEM5.
Co to za jakiś chłopie FMZ? Dodało chłopie jakichś pro playerów, nie wiadomo skąd, z Bułgarii chyba. Że oni człowieku ledwo chodzą. Ustawiło se 5 typa, nick FMZ i myślą, że nie wiem, teamem e-sportowym są. Co to za boty? Czemu dało jakichś ludzi, co mają niki FMZ coś tam? Oni człowieku chodzić nie potrafią w tej grze. Co to sypło za geniuszy? Na łeb, że szkoda gadać. Pieniądze! 20 minut do końca live'a. Nowy top donator.
Nowa czerwone serce ogień. 30 złotych.
Uuu.
Siema, pozdrowisz. I kupiłem.
Pozdrawiam. 6 GGQW, dobra. Chłopce na Lili grać, nie? To jest tragedia. Tragedia gaming, tragedia gaming, tragedia gaming. Załóż ekipę sportową? No, chyba do czyszczenia człowieku kibli co najwyżej.
Co za bot. Nie, 50 HP mu zostało, najgorzej. Dobiję mnie. Dobra, no aha! Dobra, nara! Było 1 v 1. Wygrałem, bo tak se powiedziałem. Nara, nie gram z tą. <laughs> Co to wymyślił chłop w ogóle? 1v1 na człowieku Lili. Co to było? I mojego pierwszy porobiłem. Poproszę widzowie spowolnienie. Dobra, cały czas stoję. I'm still standing. Na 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 na. Dobra, win.
4 CIASTECZKO.
<laughs> Let's go! 366 tysięcy subów i kolejny leak, moi drodzy. Oraz na moim Instagramie aktualnie trwa konkurs. Jak chcecie wziąć udział, to wbijajcie, zostawcie followka. I wrzuciłem nową relację, bo jadłem dzisiaj gdzieś. Jak ktoś rozpozna to miejsce, to niech napisze komentarz na moją relację. Kto pierwszy odgadnie, to mu dam nagrodę.
A few moments later.
Dobra, sprawdzamy, kto tutaj pierwszy, moi drodzy, zgadł. Pasibus, no nie zgadł. Dobra, <laughs> nie. Dobra, jest już jedna druga osoba, którą sprawdziłem, już zgadła. Mocne. Nie wiem, ale w Gdańsku. No w Gdańsku nie byłem. Pasibus. Ej, co wy macie z tym pasibusem? To nie był pasibus. Jedna osoba. Ej, dobra. To jedna osoba jest jakaś OP. Przecież ja teraz sprawdziłem z 20 DM-ów, żeście nie zgadli. Tamta osoba zgadła szybko. Dobra, oni mi już nic nie zrobią mimo. Jestem niezniszczalny! I'm still standing. No prawie. Dobra, wygraliśmy. Nie, no jeden atak! No jeden atak! No nie! No jeden atak jakby mi się szybciej naładował, no. No znowu nie mam, już bym miał 990, no jakie gówno. Ej, sram na tą grę, przysięgam, sram na tą grę. Ty, oni nie mają ników, my underdoga jeszcze dostaniemy. Proszę, wygrajmy to. Nie! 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 Na underdoga byśmy wygrali! Nie! Nie! Dobra, gówno byśmy dostali, a nie underdoga. Nie! No ale gadżet, dało gadżeta. Go, go, gadżet, inspektor gadżet, człowieku, dało gadżeta, ci powiem. Pozdro. Dobra, win, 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 win. On musi go jeszcze wyrenderować, wysłać mi. Ej, dobra, gierka o 1000. Gierka o 1000, my friend, gierka o 1000. 30 ranga na MZ, yo, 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 yo. Dobra, jeszcze 11 postaci. Jeszcze 11 postaci, mam wszystko. Wszystko na 30 randze. Nie wierzę w to, nie, nie. Proszę widzowie, usuńmy mnie z tej gry.
Dobra, beka z niego. Pa, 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 pa! Jo, jo! Co tu się dzieje? Dobra, czekam na mniejszą strefę, ale ja go nie naklepię. Naklepię go. Prime! Prime! Najlepszy gram w Polsce, pozdrawiam bardzo serdecznie. 3 fragi w tamtej rundzie. Weźcie chłopaki, coś zróbcie, bo tragedia z wami. Nie. Dobra, widzowie, ale w jednej rundzie zagrałem mecz życia, okej? To, że w kolejnej mi nie wyszło, to już nie moja wina. Jakby każdy z nich zagrał swój mecz życia w jednej rundzie, to byśmy wygrali. No a to tutaj tylko ja się starałem. Ja w tym meczu, człowieku, 4-2 miałem staty. Ja w tym meczu miałem 4-2 staty i jestem gwiazdą gry, okej? Więc no to nie moja wina, że oni grać nie potrafią. Yo, Dominik wyprzedził. Wyprzedził. Ja nie mogę.
Dominik, 26 zł.
Chłop go wyprzedził w ostatniej sekundzie.
G.
To jest niemożliwe. Dominik go wyprzedził, człowieku, w ostatniej sekundzie. Cześć Panda, gdzie znaleźć tą twoją tapetę z Porsche wokół owiec, bo fajna jest.
1 zł. Cześć Panda, gdzie znalazłeś tą tapetę z Porsche wokół owiec, bo fajna jest.
Wariacie, to jest custom zrobiony. Było samo to auto i po prostu se wkleiłem, wiesz? Więc samemu zrobiłem. Samemu zrobiłem. Sonsho Matsuri Albarca, zostawcie mnie, widzowie, proszę, zostawcie mnie, nie przysięgam. To, że ja wrzuciłem tą relację, ja wiem, że widzowie, ale to, co się działo po meczu, ja dostałem autentycznie, nie chcę was skłamać, ale z 200 DM-ów dostałem. Z 200 DM-ów dostałem i wszystkie były, no jak tam twój Real, coś tam, coś tam, mówię, nie, ja już nie wrzucam żadnych relacji o meczach, <laughs> wywalone mam. Jeszcze nigdy tyle DM-ów nie przeczytałem, nie?
Norbito Sigma S.
Tragedia.
10 zł.
<laughs> Nie płacę.
Hej Panda, ty w ogóle płacisz za prąd, bo my w ogóle nie mamy światła w piwnicy, może nas wypuścisz, uśmiechnięta twarz o roześmianych oczach.
Nie płacę za prąd. Widzowie, jak mam płacić za prąd, jak są słabe zasięgi na YouTubie? Z każdym miesiącem zarabiam coraz mniej, więc no, muszę ukrócić tutaj prąd, nie?
Morant. 1 zł.
Dobra, wysadzam mi bramkę. Snake tag! Nie no, znowu na Snake Taga gram. Masakra, widzowie, ile tych Snake Tagów ostatnio.
Polish Ball. 3 zł. Będę tęsknić za starymi rangami.
Ja też, widzowie. Tyle czasu. 5 lat temu wyszły 35 rangi i wbiłem wtedy 8-bita i czajcie, że to się zmienia, już tak nigdy nie będzie.
Norbito Sigma SP2M.
Masakra.
Panda, ty pewnie zarabiasz pieniądze jedząc bambusy, a potem je wydalając.
No nie, ale byłby to ciekawy sposób na zarobek, tak szczerze.
Co sądzę o Young Multim?
HEJ o Panda, co sądzisz o Young M?
Nie oglądam go. Słuchałem parę jego piosenek jakichś tam starszych, ale nie <laughs> wiem co mam sądzić. Nie oglądam w ogóle jego streamów. Ja w ogóle nie oglądam nikogo z Twitcha.
Hej Panda, co sądzisz o Genzi i Frizie i tym, że ostatnio było 3 edycji?
Nie oglądałem. Nie oglądałem trzeciej edycji Mafii. Zacząłem oglądać Dom Strachu Reziego. Dzisiaj wleciał trzeci odcinek, już zdążyłem oglądnąć, ale kurczę, źle się to ogląda, bo za dużo tego, za dużo tych przerw robi i przychodzi do nich co chwilę, nie wiem. Dziwnie to wygląda trochę. Nudzi ten odcinek, więc no. Nie wiem, czy będę oglądał czwarty, bo ten trzeci był tak nudny, że jadłem se spaghetti, a w międzyczasie jeszcze TikToki oglądałem. Zobaczymy.
Liczu. 1 złoty.
Glitchu.
Mi się wydaje, że miał być nowy reset, ale Supercell nie ogarnia i go nie wprowadzili, a teraz to próbują naprawić z Didi.
Nowy reset, wariacie, miał być 7 listopada, bo sami tak gadali w Brawl Talku, tylko oni są upośledzeni. W ogóle Supercell ostatnio moim zdaniem jest upośledzony. Po pierwsze, w Brawl Talku nie pokazali nowego trybu gry, więc mega dziwne. Dopiero ja wam go pokazałem we wczorajszym odcinku. I nie chodzi o ten z duszkami, tylko jeszcze inny. I to jest generalnie mega dziwne, bo zawsze pokazywali wszystko. Jak mogli jeden tryb nowy pominąć, czajcie? Nie wiem, oni ostatnio jacyś odklejeni są, przysięgam wam. Mega dziwna akcja robią. Podam.
Barcelona czy Real?
Oczywiście, że Real Madryt, ale proszę tutaj nie wyzywać po ostatnim meczu. Wrócimy silniejsi, tak?